Pozwolę sobie zabrać głos. Panie Radny Seniorze, Wysoka Rado, zgromadzeni goście, szanowni sołtysi. Ogromnie jestem dumna z mojego wyboru na przewodniczącą Rady. Dziękuję bardzo Wysokiej Radzie za powierzone mi zaufanie, za obdarzenie mnie zaufaniem. Jest to ogromne wyzwanie dla mnie, a jednocześnie ogromna odpowiedzialność ciążąca, piastując takie stanowisko. Muszę powiedzieć, pamiętacie Państwo, niektórzy z Państwa, poprzednią kadencję piastowałam tutaj w tym urzędzie wiceprzewodniczącego u boku pana Henryka Kowalczuka. Myślę, że jest to wspaniały nauczyciel. Wyniosłam z tego, bacznie obserwując tego pana i jego pracę, wyniosłam z tego dużo pozytywnych relacji. Myślę, że wykorzystam to, pełniąc swoją rolę przewodniczącego Rady. Mając u boku takiego nauczyciela, który prowadził naszą Radę, śmiało mogę stwierdzić, bardzo mądrze, podejmowaliśmy szereg mądrych decyzji. Nie przeczę, że zdarzały się decyzje też, które wymagały uchylenia, uchwały, które wymagały uchylenia. Uważam, że nie ma osób, które się nie mylą. Trzeba umieć się do tego przyznać, poprawić popełniony błąd, bowiem nie ma osoby, która nie popełnia błędów, bo tylko ten, kto nic nie robi, nie popełnia błędów. Mili Państwo, nie chciałabym za wiele tutaj zajmować czasu, bo mamy jeszcze kolejne punkty naszych obrad.